Siema ekipa, z tej strony Kacemi Hezo.
dwunasta dwadzieścia siedem. Jesteśmy na teren Pyrkonu.
Mamy wiele zadań, ale zadanie numer jeden. What the fuck? Jednym głównym zadaniem jest spotkanie jak najmniejszej ilości furasów. Miałem mówić jakieś zarąbiste cosplaye, ale to są ratownicy medyczni. Jaka kwota dzisiaj? Pyrkon! Tam mamy kolejkę. Dobre mordy patrzą na świat za krat.
Ej, Kacemi, tam jest furas.
Kocham Ultrakilla!
Bitwa pod Grunwaldem. Ciekawe, jaki był ten Grunwald. No, Grunwald. Grunwald ci mamy.
Gary.
Gary, Bartosz! Ej, Kacemi, bo omijamy furasy po to, żebyś teraz rysował furasa?
Arcydzieło.
O, bezdomny. Ale ładnie rysuje.
Dzieło sztuki, ostro się psuje. Działa.
Proszę. Na dwóch godzin nie było na Pyrkonie i widzę to. Hades, piękna rzecz.
Dwójka jest ogrywana.
Z czego jest twój cosplay?
Z Heaven's Official Blessing.
Dziękuję. Little Man. Mamy teaser nowej części F NAFa, Little Bonnie. Slug Queen, Slug.
Dinozaury są super. Tultrihaksy tak szybko znikają w tłumie.
Myślałem, że J P na aucie znaczy jebać policję, a nie Jurassic Park. O Jezu! Monkey! Hello, baby! Jest jak Naruto, dotyka to auto i tańczy sobie wyobraziłem, jak on w nim jedzie. Haha, Sakura, wyczarowałem nowe jutsu, zapierdalam autem. Takie masz odczucia z pierwszego dnia?
E, no głównie jakby wiadomo, trzeba najpierw wszystko zobaczyć, jakby obejść, co, co się nowego pojawiło, czego nie było w zeszłym roku. E, no i ogólnie hala wystawców, nie? <laughs> No ale jest na pewno dużo lepsza pogoda, bo w tej kurtce się przynajmniej nie ugotuje. <laughs>
No jest dla widza. No zarycz, no. Halo kolego, skończyłem. Dobra, więc jak się czujesz?
Było super, bardzo dużo osób mnie rozpoznało. Szczęśliwy jestem z tego powodu. Ogólnie mili są ludzie. Podobało mi się bardzo.
Tu. Zajebiście. I want your blood. Byle nie z miesiączki. What the... Gdzie jest papież? Gdzie jest papież?
Milczenie jest srebrem.
Gdzie jest Jezus? Gdzie jest Jezus?
Mamy licznik nawet.
Ciasto jest kłamstwem.
Ludzie mi mówią, że jestem jego młodszym bratem.
No mówię, nie, ja nie wiem, co tam rodzice zmajstrowali.
Dlatego się zapytam, gdzie podobieństwo.
Ja nie mam nic z tym wspólnego. Trzeba rodziców zapytać.
Dobra, tak to możecie po pierwszym dniu?
E, fajnie, jestem w ogóle zadowolona ze względu przede wszystkim na temperaturę, bo to całe jest z polaru i nie umieram. Więc w tamtym roku miałam chyba prawie udar, a dzisiaj jest spoko. No, więc e, ogólnie fajnie, bo też pierwszego dnia nie ma tyle ludzi, więc można było wejść na luzie na prelekcję i nie trzeba było stać dwie godziny, więc chyba piątki pyrkonowe na razie będą moje ulubione.
Drugi dzień Pyrkonu.
Jesteśmy psuci. My, kurwa.
Żartowy kolejkon z Boku no Hiroshima.
Dzieci, uważajcie na grzyby.
Nie dość, że szyją normalnie jako praca, to jeszcze szyją na konwencie. Me gusta dziś noc.
Wow, Red Bull doda ci skrzydeł. Stoję do villagera. Tutaj stoi villager obok. Bardzo chcę zdjęcie z panem villagerem.
To nie.
Znaczy to, to nie ten villager, to tam stoi z drugiej strony.
Ja was potrzebuję obu na jednym ujęciu, piękne to jest. Po co potrzebujesz mending?
E, byłem za bardzo big shotem. Moja dusza nie wytrzymała i się rozsypałem.
Ciąg za wajchę, krąg!
Jak tam duch twarz vloger się czuje dzisiaj?
Szukam ofiary. Sydney. Widzieliście ją?
Siłę to bardzo szanuję.
Śmieszek.
Co się tu dzieje? A ty post grupowe, dobra!
Peter Zackman, nice, go!
Have you seen this man? Brothers, stop, praise the sun! Krzesło w tle openingu do JoJo. Raz, dwa, trzy. Prawdziwy panel dyskusyjny. C J versus Trio z Kiepskich. Taka kolejkę mamy. <laughs> Podsumuję to jednym słowem. Ikoniczne. <laughs> Który jest wasz Pyrkon?
Pierwszy.
Mi się chyba najbardziej te cosplaye podobają.
Kreatywni są tutaj ludzie. Jakby to jest takie
Wow, po prostu.
Czego jest twój cosplay?
To jest Lloyd Garmadon z Lego Ninjago.
No i dzięki wielkie. Na przykład jakie są twoje odczucia z Pyrkonu na razie?
Dla mnie są zajebiste jak co roku, od siedmiu lat tutaj jestem, jest gicior. Git. dziesięć na dziesięć.
Tu mamy cosplay z gierki Lost in Random. Sam gierki nie znam, pora poznać. A tutaj mamy Watson z Apexa. Bity z Gothica to akurat szanuję.
Jest dobrze, jest dobrze, jest przyjemnie i mimo natłoku ludzi jest yy, znośnie <laughs> naprawdę.
O, a który to jest twój Pyrkon?
Pierwszy.
Tu ludzie się uczą więcej o cosplayach. W sumie nie kojarzę, skąd jest twój cosplay?
Dobra, to jest Mushoku Tensei. Ten strój konkretnie jest albo z najnowszego odcinka, albo z nowelki. Jeszcze nie do końca wiem, bo nie oglądałem nowego sezonu.
Pierwszy raz super, syn mnie namówił.
Save the trees i be careful.
Nie, czy kochasz piwo?
Kocham.
Pokaż, pokaż ręcznik F NAF. Jaki piękny!
Pozdrawiamy bardzo serdecznie, zapraszamy na meeta.
Jak tam Pyrkon u ciebie?
E, super. <laughs> Podoba mi się bardzo.
Kolego, ty rozdajesz choroby weneryczne, czy... On wyższy być nie może, ale błogosławieństwo <laughs> daje. Czy Jezus poleca F NAFa?
Polecam, jak najbardziej.
A jak się postać nazywała?
E, Paracelsus, a jestem Aba.
Przepraszam, czego to są cosplaye?
Grzybów.
Grzybów i tylko tyle, i tyle starczy, tak? Dobra, pięknie, pięknie wyglądacie wszyscy.
To mój pierwszy Pyrkon.
Jeszcze fit rating, fit rating, dziesięć na dziesięć, polecam Resident Evil, kochana gra.
O, dzięki!
Panie, czy cosplay z Omori ma depresję?
Tak.
Tyle, dzięki miłego Pyrkonu. Fundacja! Fundacja! Fundacja!
Pozdrawiam ciebie montującego to za tydzień lub dwa.
English or Spanish? Whoever moves first is gay.
Dobra, dziękuję.
Postaram się mówić głośno ciekawostkę. Tak jak po polsku jest dusza i duch, tak w łacinie jest animus i anima. I tak jak jest dominus, czyli pan, i wołacz w łacinie to jest domine, podobnie animus w wołaczu to jest anime.
Do widzenia, reaktorze. Była pani na gorącym uczynku. Boże, biedny Weza. Boże. Kolejne nawiązanie do Rain Worlda. Szanuję, Rain World. Ile złota dziś znalazłeś?
Nie wiem, zaledwie pięćset tylko. Szefostwo będzie na mnie złe.
A jak dzisiaj tobie Pyrkon minął?
Świetnie. Mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej jutro i dzisiaj później.
Go to horny jail!
No, trzeba dobrze jeść, dobrze spać. Potężny trening czyni mistrza. Pozdrawiam.
Dobra, dzięki wielkie. Żółwik.
Panie, kiedyś to było lepiej, teraz takie wysokie ceny. A, szkoda gadać.
Chyba to mam uwiecznioną śmierć arbuza.
Hardcore to the mega!
Według ankietowanych jedna na pięć osób wie, co to Weza, więc czym jest Weza? Marionetka Full H D. Po pierwsze piona. Miło cię wreszcie zobaczyć.
Wreszcie.
Zainwestowana w ciebie godzina, bardzo warta.
E, nie zostawajcie youtuberami.
Bardzo dobre. Też nie polecam. Trzymaj się. Chucken, ode mnie zarąbicie się z tobą gadało.
Wzajemnie.
Dzięki. Mój drogi. Coś do przekazania do widzów.
Coś do przekazania, słuchajcie. Dobrych rzutów, multum inspiracji, czasem ułatwienia, ale pamiętajcie, dwudziecha też może być złą rzeczą.
Zajebiście montowanie ci. Przywitaj się jak twoja postać.
Czego nie robić, zawsze być uśmiechniętym, a nie robić brainrotu jak ja.
Dlaczego nie polecasz bycia youtuberem przez te kolejki na przykład?
Nie wiem, czemu tak jest, ale... Powiedział, że stary dziad ma taką oglądalność, nie? Takie...
Bo właśnie o, to, o charakter, nie o ciało chodzi.
A, nie ciało? A może właśnie o ciało?
No, no to Julki się pytaj. To jak jest najlepsze piwo?
Arnaś, tylko i wyłącznie.
Jak tam po całym dniu?
Zmęczenie.
No, no, odnaleźć się, kiedy masz idzie. No,
Poza tym fajnie, fajny klimat jak zawsze. Szkoda, że pada.
Który to jest wasz w ogóle Pyrkon?
Pierwszy, mój trzeci.
Drugi, jestem pośrodku was, do widzenia!
Jak dla mnie rewelacyjnie, jest dużo nowych obiektów, dużo nowych eventów i dużo się tych ludzi, polecam. So yeah, just remember to use some more comfortable
Comfy shoes if you're gonna be here for a whole day.
Moi drodzy, hala planszówkowa, sobota wieczór. Music Man! Ponaj główny. Witamy, niedziela.
No, jesteśmy tutaj trzeci dzień, jak widać, bawimy się świetnie i już jesteśmy troszkę zmęczeni, ale jeszcze mamy siłę dzisiaj do końca.
Yes.
Pozdrawiamy serdecznie. I zapraszamy do Piły na Pyrkon trzydziestego pierwszego.
Rychu Peja, co z tobą zrobili?
Czego wtedy kurwa?
Pozdrawiamy.
The frog rent with Gairango spring made outfit.
Speak Polish, w Polsce jesteśmy.
Siema. A czy ty kochasz swoją starą? Bo tamten spierdzielił ode mnie, kiedy go o to zapytałem.
O cholera, czy to Władcy Much?
O mój Boże, w windzie na Pyrkonie. Dla leniwych. Siema. Bracie w Chrystusie, jakie to ładne. A Husk też zarąbisty. Leniwa paruwo.
Zamknij dupę.
Leniwa paruwo.
Pozwę cię, jak dodasz to do YouTube'a.
<laughs> Shadow is a money gang, love, casting spells, penis explosion. Fryderyk Fazmiś i metody probabilistyczne. Ja mogę się po prostu zapytać, dlaczego? Dlaczego mi to zrobili? Dlaczego? Niedziela Pyrkon, sala wystawców. O tym nie rozmawiamy.
Zaraz będzie ciemno!
Nie zmienię się, to nie mój świat.
Piękne! Po prostu piękne!
Jest to Hisagi Shuhei z anime Bleach, a to jest jego broń Kazeshini.
Dobra, więc jak się czujesz po tych trzech dniach?
Zmęczone, ale szczęśliwe, tak bym to określiła. Coś za coś, jakby Pyrkon trochę z jednej strony zabiera nam na przykład sen, szczególnie kiedy już jest po dwudziestce, jest się starym człowiekiem.
Coś za coś. Podobnie.
Ale generalnie czeka się na to cały rok i jak zawsze jest po prostu warto. So.
Bluey zamieniona w Xbox, Xbox Bluey.
Pozdrawiam wszystkich uczestników Pyrkonu i tych, którzy będą w przyszłym roku.
Cudowne, wspaniałe, ciepli ludzie, bardzo sympatyczni, niesamowita atmosfera, nie do porównania.
Świetne cosplaye, nie mogę się napatrzeć, a jest to już trzeci dzień.
Akurat za Ashirę bardzo szanuję, więc... Dobrze, Miłego dnia życzę.
A dziękuję. Dziękuję.
Bardzo fajnie było.
Bardzo fajnie. Szkoda, że już się kończy.
Uśmiechnij się.
Uśmiecham się.
Free shit. Good shit, ten out of ten. Pozdrawiam każdego, kto już kojarzy tą gierkę. Epicka jest. He do be traumatized. Co wam się najbardziej podobało na Pyrkonie?
Myślę, że ludzie, cosplaye.
To jeszcze pamiętacie, ile było rankutych?
dwadzieścia osiem
rankutych.
Dzięki wielkie. Nara. Miłego dnia.
Jest!
Dobra, ja mam cosplaya Arlecchino z Genshin Impact. Ja mam cosplaya Uszy z One Piece Red.
Dzięki wielkie, to jaki fit biedronkowy, jakie kapcie.
Wiem, dzięki.
Po co dotykać trawy, skoro można ją zjeść?
Chciałbym pozdrowić siebie, ciebie, drogi widzu, i moich rodziców, i wszystkich widzów.
Przepraszam, masz jeszcze jakiś drobiazg? Nie patrzę, nie patrzę. No, na lato let it snow może być. Dobra, dzięki wielkie. Lecimy na pożegnanie.
Wiesz, trzymaj, ale w napięciu, nie?
To czyli jak? Będę walił z wyczuciem.
Nice. Data, data.
To trzy, dwa.
No. Żegnamy powoli Pyrkon już. Mam.
Zabij się! Pomachać na do widzenia poproszę. Co zrobili z moim chłopcem? Rozebrali go.
No to jestem bardzo zadowolony w tym roku. Wiele osób się mnie nie spodziewało, jako że jestem hiszpańską inkwizycją. Jestem wdzięczny za, za ludzi, tak naprawdę całe to wydarzenie to dobra praca organizatorów i samych ludzi, którzy tu przychodzą. Wszyscy są mili, życzliwi. Jak to było powiedziane na konferencji, tutaj nie jest jak w całej Polsce, że się boimy o telefony czy portfele. Jestem naprawdę wdzięczny każdemu, kto tu przychodzi i jest tak miły.
Pocieszające na do widzenia.
Tak.
Do widzenia. Do widzenia, Pyrkon. Miło było.
Do widzenia, Pyrkon!